Modułowe meble kuchenne to prawdziwy hit, ale zanim zdecydujesz się na zakup, warto zwrócić uwagę na kilka istotnych kwestii. Po pierwsze, jakość materiałów. Płyty MDF czy laminate mogą być podatne na wilgoć, co prowadzi do ich wypaczania. Wybieraj meble z materiałów odpornych na wodę, które łatwo się czyści. Kolejna sprawa to okucia i zawiasy. Tanie mechanizmy szybko się zużywają, co skutkuje krzywymi drzwiami. Solidne, markowe okucia to klucz do długowieczności. Nie zapomnij o dopasowaniu modułów. Nierówności między szafkami mogą zepsuć estetykę kuchni i zmarnować przestrzeń. Pamiętaj, jakość zawsze wygrywa z niską ceną. Sprawdzaj opinie, testuj meble w sklepie i upewnij się, że producent oferuje dobrą gwarancję.
Twoja kuchnia powinna być funkcjonalna i piękna przez lata, a nie rozczarowywać po kilku miesiącach. Jakie są Twoje doświadczenia z meblami modułowymi? Podziel się swoją opinią.